Magdalena Szpunar. Wydrapali ci Polsko z oczy. Wydrapali ci Polsko z oczy mazurski błękit. Wygryzli z ust całą czerwień maków. Zgasili słońca, mniszkowych słońc, że złocisze, Polsko, za złocisze poszłaś. Złamali cię, Polsko, jak zapałkę, jak zdrowe dęby, których życie na drobne drzazgi, jak srebrne ryby, co z przyduchą w szuwarach, że złocisze, Polsko, na złocisze poszłaś. Rozgrabili cię, Polsko, do ostatniej grudki ziemi, grabiami, co tylko w ich stronę. Biedna jesteś, Polsko, kaleczona od wewnątrz, ze szkłem w oku, co zniekształca wszystko. Dokąd teraz obolała Polsko, potłuczona na milion kawałków, rozsypana w drobny mak. Moja biedna Polsko.